Cześć, ja jestem Marcel, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzenia sklepu w Fortnite. Dzisiaj mamy 24 czerwca 2020, no i zobaczyć, jak dzisiaj mamy sklep. I tak, chwileczkę, dobra, mam tutaj skina czerwona Jade. No, fajny nawet skin. Daj mamy chwileczkę, daj mam skina Riley z plecakiem duchowy i mam do niej malowanie. Dzikie X, dobra. No i mamy skina Szczękacz Senior z plecakiem Płetwa Rekina. I mamy zbierak Szczękacz Junior i lotnię Laserowy Szczękacz. O, bardzo fajna jest ta lotnia. No i mamy skina Motocyklista z plecakiem Bączek. Mamy malowanie Mroźna Poświata. Całkiem fajne. Mamy nową emotkę Człapany. <laughs> Fajna bardzo emotka. Tutaj mamy skina Wysokościowy Szturmowiec. To jest niefajny skin. Mamy emotkę Grillowanko. No nie no, ja bym tak chyba nie umiał. I mam jeszcze tą emotkę Siadaj. No, fajna emotka. Dalej mamy zestaw loserfruit i mam tutaj skina loserfruit z plecakiem Przyjazny Plecak. Mamy emotkę owocowa odbijanka i podwójny zbierak owocowy siekacz. To jest bardzo fajny zbierak, dlatego bo tutaj jak się nim uderza, to te owocki znikają, więc bardzo fajne. Tutaj możemy osobno kupić skina loserfruit z plecakiem Przyjazny Plecak. Możemy osobno kupić też ten zbierak owocowy siekacz i tą emotkę owocowa odbijanka. No, to bardzo fajna emotka. Dobra, więc to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia jutro.